Widzimy, jak tysiące turystów przewija się przez Trocadero, by zwiedzić wieżę Eiffla. Ciekawa jestem, czy wiedzą, co u nas będzie się działo i co im mówi hasło Szkoła Polska 5-6 kwietnia.
Dyktando polskie.
Dyktando polskie.
Dyktando polskie.
Dyktando polskie.
Dyktando polskie.
Dyktando polskie.
Widzimy, że szkolny Facebook szybko działa, bo wieści roznoszą się błyskawicznie. Tuż spod wieży chrząszcz brzmi w trzcinie, że dyktando się rozwinie. Basia Świeży, Szkolne Wiadomości, Paryż.